Józek, chodź z nami, idziemy na miasto, nie pójdziemy dzisiaj do szkoły, kupimy fajki i zapalimy. Józek nie pali, więc się boi. Nie bój się, stary, nikt się nie dowie, szkoła się nawet nie pokapuje, kupi się jakieś tanie wino, potem się na to gumę pożuje. Józek nie poszedł do szkoły, Józek poszedł na wagary. Józek nie poszedł do szkoły, Józek poszedł na wagary.
No to dobra, ten tego teraz co nie, no to niech wam tak to ten tego teraz wam będzie co nie, no to okej, teraz co nie, no to zróbmy my ten tego dzisiaj. To co mamy co nie, no to zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy co nie, no to niech wam tak to teraz będzie co nie, no to okej, teraz co nie, no to teraz. Ten tego chyba czas wam pokazać to co mamy co nie, no to okej, zróbmy my ten tego jutro to co mamy co nie, no to niech wam tak to teraz będzie co nie, no. To okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie, no to okej, czas wam teraz ten tego czas wam pokazać to co trzeba co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie, no to okej, teraz. Co nie, ale dobra, czas wam pokazać to co trzeba co nie, no to okej, czas wam pokazać to co trzeba co nie, no to okej, teraz co nie, no to niech wam tak to teraz będzie co nie, no to okej, zróbmy my dzisiaj to co mamy co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie, no to okej, teraz koniec gadania.
Czas na pokazywanie tego, co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, zróbmy my teraz to, co mamy, co nie, no to niech wam będzie, co nie, no to okej, okej.
No to dobra, ten tego teraz, co nie, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy, co nie, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy, co nie, no to okej, czas ten tego teraz iść pożegnać gości, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego teraz, to co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy, co nie, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, teraz, co nie, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj, to co my, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego, to co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego, to co mamy, co nie, no to niech wam będzie, co nie, no to okej.
No to dobra, ten tego teraz, co nie, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy, co nie, no to okej, chodźmy my ten tego iść, teraz iść pożegnać tych no tych gości, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to zróbmy my ten tego.
Dzisiaj to co mamy, co nie, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, co nie, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, co nie, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, no to teraz czas iść pożegnać ten no tych gości, co nie, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy z naszymi gośćmi, co nie, no to okej, teraz co nie czas teraz ten tego iść pożegnać gości, co nie, no to niech wam będzie, co nie, no to okej.
No to dobra, ten tego teraz, co nie, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, co nie, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, teraz co nie, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to ten tego teraz będzie, co nie, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, co nie, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, zróbmy my teraz to co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to teraz ten tego może teraz koniec gadania, co nie, a czas na zrobienie tego co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to.
Zróbmy my to, co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, zróbmy my teraz to, co mamy, co nie, no to okej, niech wam będzie. Co nie, no to okej, zróbmy my to, co mamy, co nie, no to okej.
No to dobra, ten tego teraz, co nie, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech wam tak to ten tego teraz będzie, co nie, no to bardzo my wam dziękujemy, co nie, panowie i panie siusiaki, co nie, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy, co nie, no to niech wam tak to ten tego teraz będzie, co nie. Moi kumple, co nie, no to zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to ten tego teraz będzie, co nie, no to okej, teraz co nie, no to zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy, co nie, no to okej, zróbmy my dzisiaj, to co mamy, co nie, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, teraz co nie, no to zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy, co nie, no to teraz ten tego do widzenia, co nie, no to teraz ten tego do widzenia, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, zróbmy my dzisiaj to co mamy, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy, co nie, no to niech wam będzie, co nie, no to okej, niech wam tak to ten tego teraz będzie, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy, co nie, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to niech wam będzie, co nie, no to okej.
No to dobra, ten tego teraz, co nie, no to dziękuję wam, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dziwnego tego no świata, co nie, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, teraz, co nie, zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak.
to teraz będzie, co nie, no to okej, teraz co nie zróbmy my ten tego to co mamy, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, teraz co nie zróbmy my dzisiaj to co mamy, co nie, no to niech wam będzie, no to teraz papa, cześć, do następnej wizyty, co nie, no to teraz ten tego czas teraz iść, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, teraz co nie zróbmy my dzisiaj to co mamy, co nie, no to okej, niech wam będzie, co nie, no to okej, niech wam będzie, co nie, no to okej.
No to dobra, ten tego teraz, co nie, no to okej, teraz co nie, no to niech wam tak to ten tego teraz będzie, co nie, no to zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, co nie, no to niech wam tak to ten tego teraz będzie, co nie, no to okej, czas teraz ten tego czas teraz iść zakończyć ten no ten odcinek, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mam, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie. No to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj w tym no tym odcinku, co nie, no to teraz ten tego czas teraz zakończyć ten no ten odcinek, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, teraz co nie zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, teraz co nie czas teraz iść zakończyć ten no ten odcinek, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, co nie, no to okej, teraz co nie, no to teraz ten tego czas teraz iść.
Zakończyć ten odcinek, co nie, no to te aż ten tego papa, cześć do następnego odcinka, co nie, no to teraz papa, cześć do następnego odcinka, co nie. No to teraz papa, cześć do następnego odcinka, no to teraz papa, cześć do następnego, co nie, no to teraz papa, cześć do następnego odcinka, no to teraz. Papa, cześć do następnego, no to papa do następnego, no to papa do widzenia, no to papa do widzenia, no to papa, no to elo elo elo.